Karabinek automatyczny Kałasznikowa, proszę zobaczyć. To jest ten oraz nasz polska modyfikacja Kałacha. Witam dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Gdzie jestem, o czym będę dzisiaj opowiadał. Jestem dzisiaj w sklepie z bronią Daszbur na Podmiejskiej Bocznej. U nas w Gorzowie kręciłem tu już parę odcinków o broni. Fascynujące historie. Mam nadzieję, że się wszystkim spodobały. Tym razem będzie o broni, którą można nazwać prawdziwą bronią masowego zniszczenia. Nie bomba atomowa, nie jakieś tam gazy bojowe, które straszyły ludzi podczas pierwszej wojny światowej. To nie, by, to nie była broń masowego zniszczenia. Bronią masowego takiego zniszczenia jest ten karabinek automatyczny. Tak, każdy kojarzy to. To jest automat Kałasznikowa. W Polsce ma on symbol K B K A K, krótki, bojowy karabinek automatyczny Kałasznikowa. Tak mnie uczono w wojsku, że tak się nazywa. siedem sześćdziesiąt dwa kaliberek, ale nie będę się tu rozpowiadał na temat jego konstrukcji. To trochę powiem, ale później. Natomiast na razie opowiem trochę o panu Kałasznikowie. Michaił Timotejew Kałasznikow, urodzony w miejscowości Kuria, prawie że na Syberii. Jego rodzina była traktowana pff, na początku Związku Radzieckiego jako kułacy, gdyż byli to chłopi, którzy mieli swoją własną ziemię, nie pracowali tam w kołchozach, tylko uprawiali swoją ziemię. Rodzina była represjonowana, aż w końcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku dom rodzinny Kałasznikowów został podpalony przez motłoch. No co? Przyjechała milicja, czy tam inne ustrojstwo ruskie i zamiast pomóc yy, rodzinie Kałasznikowa, no to wszystkich ich deportowano i wywieziono na Syberię. Ojciec Michaiła tego nie przeżył, na Syberii wziął i sobie zmarł. Matka, żeby ratować liczne rodzeństwo, bo ten koło, liczne dzieci swoje, bo ten Kałasznikow miał liczne rodzeństwo, wyszła po raz drugi za mąż, co się nie spodobało Michaiłowi. Michaił uciekł z tej Syberii. No, życie miał bardzo ciężkie, bardzo ciężkie można powiedzieć. Po jakimś czasie wrócił na tą Syberię i tam po raz pierwszy, jak już wrócił, spotkał się z bronią. Dostał od jakiegoś kumpla pistolet Browninga. No, zafascynował się tym niesamowicie, ale poszedł donosik, poszedł donosik. Michaiła aresztowano, prawdopodobnie torturowano.
No ale nie sypnął się, nie sprzedał i został wypuszczony na wolność pod specjalnym nadzorem, ale uciekł po raz drugi. Pracował w różnych miejscach, a został nawet nagrodzony przez samego Żukowa za tam jakiś miernik. No, taki samoistny, taki samoistny inżynier. Dużo takich samoistnych inżynierów, geniuszy było. A co by nie mówić o Michaile Kałasznikowie, był to geniusz, był to geniusz bez dwóch zdań. No i co? Był dowódcą czołgu, czołg został trafiony. Kałasznikow w czasie wojny, oczywiście drugiej. Kałasznikow został ranny, bał się strasznie, bo przecież pamiętamy, on z tej Syberii wziął i nawiał, nie? Jakby go rozpoznało N K W D, no to miałby przesrane. Na szczęście go jakoś nie rozpoznało N K W D. N K W D zainteresowało się jego rysunkami technicznymi broni. No, Związek Radziecki w tamtym czasie miał z tych broni automatycznych oczywiście tylko pepeszkę. Pepesza, pistolet yy, maszynowy, ale ten pistolet maszynowy, pomimo tego, że siał kulami, yy, miał szybkostrzelność niesamowitą, nie miał tego zasięgu, nie miał tej celności, nie miał tej mocy. Dlatego Kałasznikow zaczął kombinować z nabojem pośrednim i w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym wygrał konkurs na karabinek automatyczny dla Armii Czerwonej. No to, to, to jest prawdziwy kontrakt. To jest kontrakt, który poszedł w miliony, a jemu zapewniło nieśmiertelność. Każdy na świecie kojarzy sobie karabinek automatyczny Kałasznikowa. Mówi się na niego Kałach, A K, A K czterdzieści siedem. Trzydziestonabojowy magazynek, łukowy, dwurzędowy, bardzo charakterystyczny. Broń idiotoodporna. Yy, każdy po dwudniowym przeszkoleniu potrafił strzelać z tej broni. Yy, broń oprócz tego, że idiotoodporna, mówi się o takich legendarnych luzach, że to nie były luzy, to były zamierzone jakby to miejsca przestrzeni po to, żeby można było rozplanować i zrobić karabinek, który mógłby działać zapiaszczony, zamarznięty. Do tej pory, z tego co słyszałem, na Alasce wolą używać kałachów niż a nowoczesnych A R-ów, bo do tej pory karabinek automatyczny Kałasznikowa w, w takich bardzo, bardzo solidnych mrozach spisuje się lepiej niż nowoczesne konstrukcje. Nawet te przeznaczone do, no, do celów takich właśnie działania w mrozie.
Ja znam Kałacha, bardzo dobrze spędziłem z nim kilka tysięcy <laughs> godzin, także jestem obeznany z konstrukcją Kałasznikowa. Bardzo, jedna z, wie, z większych wad Kałacha, bardzo krótka linia celowania, czyli od szczerbinki do muszki linia jest trochę krótka. A no i jeszcze, jeszcze to wyróżnia Kałacha, że kolba nie jest w osi broni. To powoduje pewien odrzut. Broń ma jednak więcej, o wiele więcej zalet niż <clears throat> wydawałoby się wad. Jak na tamte czasy broń przeznaczona dla masowego, masowego poboru, dla masowych żołnierzy. Tym bardziej, że tutaj mamy obok coś podobnego, któraś z wersji M szesnaście. I jeżeli chciałeś produkować A R, czy M szesnaście w skrócie powiem, to musiałeś wykupywać licencję, czy coś takiego. Amerykanie niespecjalnie, nie, nie, niezbyt łatwo oddawali licencję na produkcję tej broni. Natomiast Ruscy z powodów ideologicznych oddawali to jak paciorki murzynom, <laughs> czy tam dzikusom. Nie? Masz, masz, masz kałacha, chcesz tylko wprowadzać komunizm, masz, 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 całe pudła kałasznikowów, masz, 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 proszę bardzo. Kałasznikow trafił nawet na jedną z flag państw afrykańskich. Bardzo charakterystyczna sylwetka. No i Kałasznikow jest bronią kultową, bardzo rozpowszechnioną zarówno wśród wszystkich partyzantek, jak i grup zbrojnych i jakichś gangów. Jeżeli gdziekolwiek jest strzelanina i strzelano, strzelano z kałachów, to zawsze mówią, tak, użyto Kałasznikowa. I w taki oto sposób nasz kałach trafił, trafił na cały świat. Stał się najbardziej popularną bronią na calutkim świecie i jest pewno do tej pory. No a w Ukrainie na pewno z niego się cały czas jeszcze naparzają ze starego kałacha. To nie ma co mówić. Kałasznikow. Natomiast już podczas wojny wietnamskiej Amerykanie wprowadzili na swoje uzbrojenie karabiny z serii A R, tak zwany popularny M szesnaście. To nie jest M szesnaście taki typowo wietnamski, wietnamski był dłuższy, był taki bardziej ten, ale to jest yy, tak jak jedna z modyfikacji właśnie M szesnaście. I co? Co było takiego rewolucyjnego yy, oprócz zastosowania plastików, nie? Yy, w tym M szesnaście? W M szesnaście było rewolucyjne to, że zastosowano mniejszy kaliber. Ten kaliber był yy, zmniejszony na yy, pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć, tak zwane NATO. Czyli siedem sześćdziesiąt dwa kałach, pięć pięćdziesiąt sześć M szesnaście. Co to dawało? Przebijalność, penetracja była bardzo zbliżona do Kałasznikowa, natomiast y, przeciętny żołnierz mógł zabrać o wiele, wiele, wiele więcej amunicji ze sobą niż przeciętny użytkownik Kałasznikowa. Dlatego też Ruscy postanowili zmniejszyć kaliber w swoim kałachu. I tak też uczynili. Powstał Kałasznikow Z siedemdziesiąt cztery O. O zmniejszonym kalibrze. I tak to uczynili. siedemdziesiątka czwórka Kałach miał kaliber mniejszy, pięć czterdzieści pięć na trzydzieści dziewięć. Amunicja troszeczkę słabsza niż w A R-ach. Bardzo udana broń. Więcej można było zabrać amunicji, a po, po tym wszystkim zachował wszystkie zalety Kałasznikowa. Polacy postanowili zrobić podobnie. I już na początku lat osiemdziesiątych zaczęli opracowywać karabinek na nabój tak zwany pośredni, ale właśnie ten pięć czterdzieści pięć na trzydzieści dziewięć, taki jak ruski siedemdziesiątka czwórka. I w ten sposób powstał pomniejszony kałach, który dostał, otrzymał nazwę Tantal. Yy, bardzo udana broń. Yy, różni się czym od Kałasznikowa oprócz tego kalibra pomniejszonego. No oczywiście musieli przerobić suwadło, tu przerobili yy, rurę tą gazową. Yy, mimo że on jest podobny, a wręcz identyczny do Kałasznikowa. Czy to są prawie te same wiwery? Yy, nie, nie, nie. Zostały przeprowadzone pewne modyfikacje, yy, szczególnie z rurą gazową, yy, oraz dostał selektor broni, yy, selektor ognia z innej strony, bo Kałasznikow tu ma selektor ognia. Tu jest zabezpieczony, na dole yy, strzały pojedyncze, a po środku yy, seriami, ogień ciągły. Tu to jest zabezpieczenie i od razu selektor w Kałasznikowie. Natomiast w Tantalu to jest tylko zabezpieczony, odbezpieczony. Sprawdzamy, czy nie ma amunicji w komorze nabojowej. Dajemy strzał próbny. No i co? A tutaj zastosowano selektor ognia z drugiej zupełnie strony. Tu jest ogień pojedynczy, później jest ogień ciągły i seriami. Co to znaczy seriami? Seriami to oznaczało to, że można było strzelać seriami trzech pocisków. Ta ta ta, ta ta ta, ta ta ta. Bardzo fajne.
Chociaż powodujące skomplikowanie konstrukcji. Tantal byłby bardzo udaną bronią i byłby wprowadzony na pewno szeroko do użycia w polskiej armii, ale został opracowany zbyt późno, gdyż no, później wybuchł stan wojenny, zamieszanie w kraju, bieda. Było na, pieniądze były potrzebne na inne rzeczy niż na modyfikację uzbrojenia. On został w zasadzie w osiemdziesiątym siódmym dopiero, o taka pierwsza seria tej broni i produkowany był do dziewięćdziesiątego bodajże czwartego roku. Od serio, serie to szły od dziewięćdziesiątego pierwszego już tak seryjnie do dziewięćdziesiątego czwartego, a później zaprzestano produkcji Tantala. Dlaczego? Bo Polska weszła do NATO i musiała mieć ustandaryzowaną y, amunicję natowską, bardzo podobną y, kalibru y, ma pięć czterdzieści pięć, natomiast NATO ma pięć pięćdziesiąt sześć kaliber i dzięki temu, że Polacy już mieli opracowany karabinek na nabój o zmniejszonym kalibrze, łatwo było modyfikować tego tutaj naszego Tantala do Beryla. Beryl to jest broń używana do tej pory w wojsku, podstawowa broń, dopiero od niedawna zastępowana przez karabinki typu Grot. W następnym odcinku opowiem, pokażę karabinek Beryl oraz karabinek najnowszy polski Grot. Jak tylko dostaniemy tutaj w sklepie Dashbur, będzie yy, Grot i Beryl. Zjawię się i pokażę coś podobnego, a tym razem karabinek automatyczny Kałasznikowa. Proszę zobaczyć, to jest ten oraz nasz polska modyfikacja Kałacha, to jest Tantal. Mam nadzieję, że wszystkim się spodobało. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. A tutaj widzimy naszego Tantala na takim dwójnogu, bardzo prosta konstrukcja, bardzo łatwo się ten dwójnóg nakłada. I ten właśnie najsłabszy punkt z tego, co słyszałem Tantala, to jest kolba, nazywana również pogrzebaczem.